Tutaj weźmiemy sobie tylko ten kawałeczek. I teraz chciałam, żebyś zauważył, mamy tutaj kąt i mamy dwie równoległe. Przygotowujemy się do twierdzenia Talesa. Zobacz, te dwa trójkąciki, ten niebieski i ten czerwony, są podobne. Mają takie same kąty. Są podobne. I tutaj jest taka proporcja zapisana. BD to jest ten najkrótszy bok w tym trójkąciku. CE to jest ten najkrótszy w tym większym, w czerwonym. Czyli tu jest jakby jakaś skala wyliczona. To do tego to jest skala, w której jak gdyby ten drugi narysowali. I teraz, który tutaj wstawić odcinek? AE to jest ten najdłuższy bok. Więc który tu trzeba wstawić bok z tego małego trójkąta, żeby to była ta sama skala, ta sama liczba. To jest zadanie, które trzeba wykonać.